Witajcie. Kukułka nie jest troskliwą matką, ponieważ podrzuca swoje jajka do gniazd innych ptaków. Co dzieje się wówczas z pisklętami i jak są one przyjmowane przez nowych rodziców? Czy zdają sobie oni sprawę, że nie jest to ich dziecko? Czy przyjmują je do swojej rodziny? Biorąc pod uwagę, że kukułek jest całkiem sporo, inne ptaki chyba dobrze odnoszą się do podrzuconego pisklęcia. Jednak jest ono strasznym egoistą, ponieważ gdy już się wylęgnie, pozbywa się konkurentów, z którymi musiałoby się dzielić jedzeniem. Wypycha po kolei wszystkie znajdujące się w gnieździe jaja. Lecz co się stanie, jeśli podrzucić jajko dużemu drapieżnemu ptakowi? Czy zorientuje się on, że doszło do podmiany? Jaki los czeka podrzutka? Bohater tego wideo najprawdopodobniej postanowił to sprawdzić. Farmer posiadał kury i parkę orłów. Te ostatnie złożyły dwa jaja i przygotowywały się do zostania rodzicami, gdy mężczyzna zabrał jedno z jaj i podmienił je na kurze, a orle z kolei podrzucił niosce. Początkowo ptaki nie zauważyły różnicy i spokojnie wysiadywały cudze jaja. Gdy pisklęta się wykluły, farmer był zaskoczony zachowaniem ptaków. Niczym w brazylijskiej telenoweli poczciwa kura zaakceptowała cudze młode i karmiła je tak jak pozostałe kurczęta. Kury mają silnie rozwinięty instynkt macierzyński i nierzadko zdarza się, że przyjmują one dzieci innych gatunków. Z kolei dumne orły, niczym nadęta para arystokratów, od razu zauważyły zmianę. Według farmera ptaki długo i uważnie przyglądały się podrzutkowi i karmiły tylko swoje młode. Finał tej historii był taki, że mężczyzna oddał ptakom ich dzieci. Kura nie zauważyła zmiany albo było jej wszystko jedno. Orły natychmiast przyjęły swoje dziecko i je nakarmiły. Reakcja ptaków zdumiała farmera i zmusiła go do pochylenia się nad ich inteligencją. Zrobię małą dygresję. Jeśli poświęcimy chwilę orłom, to zrozumiemy, że nie bez powodu ludzie od dawien dawna przypisywali im mądrość, spryt, dumę, siłę i potęgę. Z tych oto przyczyn Egipcjanie nadali głowę orła Ra, bogu słońca i najważniejszemu bogowi w panteonie. A Indianie rzeźbili na słupach totemowych wizerunek tego ptaka obok wilka i niedźwiedzia, wierząc w ich wielką potrójną moc. Orły to nie tylko biegli i zaciekli łowcy, ale i troskliwi rodzice. Razem budują gniazdo, w którym będą mieszkać w najbliższym czasie. Raz w roku samica składa jaja, najczęściej jedno lub dwa, gdyż bardzo rzadko zdarza się, by były ich trzy. O ile wśród wielu ptaków istnieje określony podział obowiązków charakteryzujący się tym, że matka siedzi w domu, a ojciec chodzi do pracy, orły preferują równouprawnienie. Samiec i samica na zmianę wysiadują jaja i wspólnie dbają o to, by nic im się nie stało. Co ciekawe, gdy tylko pisklęta się wyklują, natychmiast zaczynają walczyć między sobą o jedzenie i uwagę rodziców.
Tym sposobem dochodzi do selekcji naturalnej, gdyż słabe i chore pisklaki giną od uderzeń skrzydeł i dziobów rodzeństwa. Z powodu takiego podejścia kurczaczek nie miałby żadnych szans na przeżycie. Dlatego bardzo cieszymy się, że farmer zdążył zwrócić młode swoim rodzicom. A na dziś to już wszystko. Napiszcie proszę, co sądzicie o tej historii.